Wataha Królestwo Shotów. No, nieźle. Co sądzisz o upadku Fit Lovers? Nie uważam, żeby Fit Lovers upadli, dalej mają fajne wyświetlenia, znaczy takie, które pozwolą na utrzymanie się. Oni po prostu w pewnym momencie poszli do sieci partnerskiej TVN Emotions, tak to się nazywało. Bo ja też byłem na rozmowach z TVN Emotions, ale właśnie coś pamiętam na spotkaniu laska z TVN-u powiedziała, że ja się poczułem, że jestem ostro pod Fit Lovers. Jej mówię, you have no power here i podziękowałem za współpracę. I oni byli, wiesz, oni mieli takie wyświetlenia swego czasu, bo byli bardzo promowani przez TVN, czyli TVN ich wziął do tego Ameryka Express i tak dalej. I wiesz, w pewnym momencie to się znudziło widzom. A czemu się znudziło? Bo fitloversi sami są sobie winni. Oni strasznie clickbaitowali. Oni kilka razy wrzucili na przykład, że się rozstają. Więc wiesz, o, rozstali się, wklikasz w odcinek, aha, tam nic się nie stało, nie? I drugi raz, trzeci raz. Co chwila był jakiś clickbait, że tam coś się dzieje, nie uwierzycie, co zrobiła. Zresztą po co mamy bajdurzyć? Sprawdźmy po prostu na tych. Działajmy na faktach. Lazar. Dzięki wielkie. No tutaj to przeszczep, to prawdziwy chyba ten przeszczep był, ale ogólnie wiecie, fitloversi, no ja opowiem wprost, ja ich nie lubię, ale też obiektywnie się wypowiem o nich. To chodzi o te czasy właśnie tak, kiedy oni byli popularni, 2 lata temu jakoś, nie? O, zobaczcie, już tutaj, zerwaliśmy. Chuja zerwali. Kolejna ściema. To jest właśnie to, o, nie wiem, czemu się tak długo wczytywało. Przyłapałam go z inną dziewczyną. Właśnie o tym mniej więcej mówię. Dowodzi Sławomir. Nie wiem, o co chodzi, wiesz, anonimie. Gdzie się przeprowadzamy? Jestem pewien, że tu jeszcze było parę razy rozstajemy się. Ja to kiedyś pokazywałem na live. Czekajcie, robimy Ctrl F. Zerwa. Tutaj zerwaliśmy, to tak, to już pokazywałem. Kurde, na pewno było więcej tych odcinków, bo ja pokazywałem na live'ie. Kiedyś. Chyba że po moim live'ie zmienili tytuły, nie wiem. Bo się trochę z nich śmieliśmy. <clears throat> O, chyba się rozstajemy, nie? I kilka kilogramów potężny twardnego konia, skoro kilka kilogramów potężny kilogramów potężny twardnego konia, skoro spadły im, ale nie spadły na tyle. Spadły im, ale nie spadły na tyle, żeby wieście, nie zarabiać z tego.
No i też mam wrażenie, że jest taka tendencja w internecie, że teraz ludzie wolą... Czemu piszecie RIP? Przecież wszystko działa. Że ludzie wolą, już mają dość tego udawania, skakania, bo oni mieli taki bardzo ekstrawertyczni byli. Julcia, Julcia, kocham cię, dziękuję bardzo. Byli tacy bardzo ekstrawertyczni. Salta, noga w górę, a teraz ludzie chyba już wolą taki normalny spokój normalnych ludzi, nie? Szukają już takiej normalności, już jest przesyt tymi wariatami internetowymi. Takie moje zdanie. No ale widzicie, tutaj to jest współpraca na przykład, nie ten przeszczep, że zrobił przeszczep, to jest współpraca, więc mają współpracę, powodzi im się. No ale